Witamy na naszym kanale poświęconym duchowości i modlitwie. Dziś w sposób szczególny pomodlimy się do świętego Cecylii, prosząc o jej potężne wstawiennictwo i opiekę. Święta Cecylia, znana jako patronka muzyki, inspiruje nas swoją niezachwianą wiarą i oddaniem Bogu. Niech w tej chwili modlitwy odczujemy Twoją gościnną obecność i uzyskamy Twoją pomoc w naszych potrzebach. Weźcie głęboki oddech, otwórzcie swoje serce i przyłączcie się do mnie w tej modlitwie. Modlitwa do świętej Cecylii o opiekę. Święta Cecylio, chwalebna męczennico wiary, przychodzę do Ciebie w tej chwili z sercem pełnym nadziei i ufności. Ty, który oddałeś swoje życie na świadectwo miłości Bogu, spójrz na mnie ze współczuciem i wstaw się u Ojca Niebieskiego za moją ochroną i bezpieczeństwem. Niech Twoje światło świeci w moim życiu, odpędzając wszelkie zło i oświetlając moje kroki na ścieżce pokoju. O, święta Cecylio, wzorze odwagi i pobożności, pomóż mi wytrwać w obliczu trudności. Naucz mnie całkowicie ufać Bożej miłości, nawet w chwilach największej próby. Uwolnij mnie od pułapek wroga, od niebezpieczeństw zagrażających mojej duszy i od negatywnych energii, które próbują mnie sprowadzić ze ścieżki prawdy i światła. Ty, który jesteś patronem muzyki i symbolem harmonii, błagam Cię, wprowadź spokój do mojego serca i melodię do mojego życia. Niech Twoje wstawiennictwo napełni moją duszę pokojem, a wszelki niepokój przemieni w ufność w Bożą moc. Święta Cecylio, chroń mój umysł od ciemnych myśli, a serce od uczuć udręki. Potężny orędowniku, chroń mój dom i moją rodzinę. Niech Twoja obecność będzie wśród nas tarczą miłości i ochrony. Chroń nas od niebezpieczeństw widzialnych i niewidzialnych i niech zło nas nie dosięgnie. Oddaję pod Twoją opiekę każdy nasz krok i każdą decyzję, którą podejmujemy, aby zawsze kierowali się Bożą mądrością. Święta Cecylio, daj mi siłę do wytrwania w wierze, nawet w obliczu burz życia. Pomóż mi być wdzięcznym za błogosławieństwa, które otrzymuję każdego dnia i rozpoznawać obecność Boga w każdej chwili. Wzmocnij mojego ducha, abym tak jak Ty mógł być żywym świadectwem miłości Chrystusa. Proszę także, święta Cecylio, aby pomogła mi znajdować radość w małych rzeczach, żyć z wdzięcznością i szerzyć dobroć gdziekolwiek się udam. Niech moje życie będzie odbiciem harmonii i łaski, które uosabiasz, inspirując otaczających mnie ludzi do szukania Pana z taką samą gorliwością.
Niech Twoja ochrona towarzyszy mi dzisiaj i każdego dnia, święta Cecylio. Prowadź mnie ścieżkami sprawiedliwości i strzeż mnie od wszelkiego zła. Niech poczuję Twoją obecność w moim życiu, przynoszącą pocieszenie i nadzieję w chwilach zwątpienia i niepokoju. Na koniec dziękuję Ci za Twoje pełne miłości wstawiennictwo, święta Cecylio. W pełni ufam Twojej opiece i bliskości Boga. Niech moje życie będzie hymnem uwielbienia Pana i niech nigdy nie zapomnę Jego nieskończonej dobroci i miłosierdzia. Z wdzięcznością i wiarą oddaję swoje życie w Twoje ręce, święta Cecylio, wiedząc, że jesteś przy mnie. Amen. Dziękujemy, że podążacie z nami za tą modlitwą. Niech wstawiennictwo świętej Cecylii przyniesie pokój, ochronę i harmonię Tobie i Twojej rodzinie. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zasubskrybuj nasz kanał, aby śledzić nasze codzienne modlitwy i chwile duchowości. Niech Was Bóg błogosławi i do zobaczenia w następnym filmie.